Raz, dwa, trzy.
Gotowi?
Możemy zaczynać. Dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie. Witam media, które przyjęły zaproszenie na dzisiejszą konferencję i za pośrednictwem mediów chcieliśmy Państwu przekazać kilka ważnych informacji. Zbliża się, proszę Państwa, do końca powoli kampania wyborcza. Nasza kampania to kampania otwarta. Prowadziliśmy z Państwem rozmowy w różnych miejscach w Tarnobrzegu, chodziliśmy po osiedlach, byliśmy przy centrach handlowych, byliśmy na targowisku. Skupiamy się na rozmowach z Państwem i na tym, co Państwo macie nam do powiedzenia. Ta kampania nauczyła nas, że te rozmowy są najważniejsze, ponieważ Wy wskazujecie na problemy miasta, a też wskazujecie na to, jak je można rozwiązać. I dzisiaj jesteśmy tutaj po to, aby wskazać Państwu kilka punktów w naszym programie, kilka punktów, o które uzupełnimy nasz program, które pochodzą właśnie od Państwa i które są dla nas ważne. Zacznę od miejsc parkingowych. Mówicie Państwo, że za mało jest miejsc parkingowych w Tarnobrzegu i że chcielibyście, aby na niektórych osiedlach zrobić parkingi ze szlabanami. Nad tym się zastanowimy, ale jeśli chodzi o miejsca parkingowe, to myślę, że możemy skorzystać dla nas z nowatorskich rozwiązań, a stosowanych już i praktykowanych w Europie parkingów wielopoziomowych. Ja osobiście miałam okazję obserwować, jak to funkcjonuje w Danii, w Kopenhadze i jest to bardzo dobrze zorganizowane. Mieszkańcy mają możliwość podjechania samochodem prawie że pod klatkę, na przykład na pół godziny, spakowania czy wypakowania, natomiast potem odprowadzają samochód do parkingu wielopoziomowego, który jest oddalony 5-10 minut od miejsca zamieszkania. I to bardzo dobrze funkcjonuje. W tych parkingach też są stacje do ładowania samochodów elektrycznych. Myślę, że w Tarnobrzegu moglibyśmy się pokusić o takie nowatorskie rozwiązanie i pilotażowo taki parking wielopoziomowy wybudować. Zwracacie Państwo uwagę na Jezioro Tarnobrzeskie. Wiele organizacji, wiele osób korzysta z tego jeziora i konieczny jest plan zagospodarowania brzegu jeziora i terenu wokół jeziora, bo okazuje się, że ci wszyscy, którzy korzystają, jest to troszkę na zasadzie, kolokwialnie mówiąc, wolnej Amerykanki. Dlatego należy to uporządkować i uregulować zasady korzystania wszystkich z brzegu jeziora, ale też stworzyć plan zagospodarowania jeziora, który pozwoli na przyciągnięcie nowych inwestorów na te tereny.
Droga opaskowa wokół Jeziora Tarnobrzeskiego to w zasadzie wszyscy powtarzają, ale to też wybrzmiewa od mieszkańców, więc uznaliśmy, że należy ten punkt tutaj umieścić. Oświetlenie ścieżki rowerowej prowadzącej do Jeziora Tarnobrzeskiego, oświetlenie terenów nad Wisłą, tak żeby były bezpieczne, żeby to były tereny relaksu i wypoczynku dla mieszkańców, ale bezpieczne. Mówimy o powiększeniu terenów zielonych i chcemy to zrobić w przyszłej kadencji. Natomiast tak naprawdę zwracacie Państwo uwagę na centrum miasta, czyli na rynek, na plac Bartosza Głowackiego, który należy totalnie odbetonować i zrobić takie fajne, bezpieczne i przyjemne miejsce spotkań dla mieszkańców. Las w Zwierzyńcu. Będziemy zapobiegać dalszej wycince i to jest sugestia też od Państwa. Jeśli chodzi o przedsiębiorców tarnobrzeskich, mamy informację, że oczekują na wprowadzenie ulg podatkowych przy rozpoczynaniu działalności gospodarczej, ale też mamy sygnały, że są obciążeni bardzo dużymi opłatami za tak zwane wody opadowe. I to jest, okazuje się, jedna chyba z najwyższych opłat w regionie. Musimy się dobrze do tego przymierzyć i zastanowić się, jak zrobić, jak rozwiązać ten problem, żeby odciążyć naszych przedsiębiorców, przynajmniej częściowo, od tych kosztów. Wszyscy mówią o pracy dla Tarnobrzeżan, bo wiemy, że Tarnobrzeżanie wyjeżdżają poza nasze miejsca zamieszkania i zwracają uwagę na strefę ekonomiczną. Musimy też przyłożyć się i przymierzyć do dróg w strefie ekonomicznej, oczywiście przy współpracy z Agencją Rozwoju Przemysłu, która, jak się okazuje, ma pieniążki na budowę infrastruktury w strefie ekonomicznej, bo tylko dobrze skomunikowana strefa da możliwość przyciągnięcia nowych inwestorów i zorganizowania nowych miejsc pracy. Mówicie także o dworcu kolejowym, żebyśmy zwrócili uwagę w przyszłej kadencji na przypilnowanie remontu tego dworca i na dobre skomunikowanie tego miejsca z pozostałymi osiedlami w Tarnobrzegu. Remonty orlików. To też sugestia od Państwa. Prawdopodobnie niektóre są w trochę kiepskim stanie. Organizacja okresowych badań dla kobiet pod kątem nowotwora oraz kampanie informacyjne dla rodziców we współpracy ze szkołami dotyczące szczepień przeciwko wirusowi HPV. Tarnobrzeskie Towarzystwo Budownictwa Społecznego to jest bardzo duży problem, na który już zwracałam uwagę kilka miesięcy temu jeszcze w mojej kampanii parlamentarnej. Natomiast teraz spotykamy się z najemcami towarzystwa. No i niestety wszyscy narzekają i wszyscy mówią, że są traktowani bardzo przedmiotowo, nie mają informacji jakiejkolwiek o tym, co się dzieje i nie mają informacji o swoich finansach. Więc po raz kolejny kładę nacisk, że należy przeprowadzić dogłębny audyt, należy zmienić zasady zarządzania w tej spółce, tak aby mieszkańcy wiedzieli, co się dzieje z ich pieniędzmi.
Kolejna sugestia od Państwa. Widać, odczuwacie, że coś jest nie tak w tym względzie. Transparentność w wydatkowaniu środków publicznych na rzecz stowarzyszeń i innych organizacji. Przyjrzymy się temu i poprawimy ten obszar na pewno. Wsparcie budowy hospicjum. Tak, aby to było prawdziwe hospicjum, a nie dom pomocy społecznej. Większe wsparcie dla schroniska dla zwierząt. Odwodnienie ulic na osiedlach Borów i Sobów. Utworzenie filii Wyższej Uczelni Technicznej. Ja wspominałam wcześniej o tym, że chciałabym stworzyć nowe i nowoczesne kierunki studiów i być może utworzyć filię nowej uczelni. Natomiast Państwo wskazujecie, że to powinna być uczelnia techniczna z takimi kierunkami studiów, które są dzisiaj potrzebne i przystosowane do potrzeb rynku. Komunikacja miejska. <clears throat> To też jest duży problem. Chcecie, aby połączyć dobrze i skomunikować wszystkie osiedla podmiejskie z centrum miasta. No ale przede wszystkim musimy tą komunikację miejską odtworzyć. No i kino w Tarnobrzegu. Kino z prawdziwego zdarzenia. To tylko kilka punktów programu, tych zasugerowanych przez Państwa, i zamieścimy je w swoim programie wyborczym na naszej stronie, ale żebyście Państwo wiedzieli, że one pochodzą bezpośrednio od Was, więc będą zapisane w kolorze zielonym, takim ładnym kolorze nadziei. Także jak będziecie czytać nasz program, to co na czarno to są nasze pierwotne sugestie, natomiast na zielono to wszystkie propozycje od mieszkańców. Drogie Tarnobrzeżanki, drodzy Tarnobrzeżanie, z rozmów z Wami, ze spotkań, które odbyliśmy do tej pory, wybrzmiewa jedno. Zmiana, zmiana i jeszcze raz zmiana. Tarnobrzeżanie chcą zmiany, a Tarnobrzeg potrzebuje zmiany. Dlatego uważamy, że ta zmiana powinna się dokonać. Powinna się dokonać na funkcji prezydenta, ale także powinna się dokonać w Radzie Miasta. Zagłosujcie Państwo na nowych ludzi, nowe twarze. Moje kandydatki i kandydaci na radnych to zupełnie nowi ludzie, którzy jeszcze nie sprawowali tej funkcji, ale zdeterminowani do walki o lepszą przyszłość dla Was i lepszą przyszłość dla naszego miasta. Tarnobrzeg też potrzebuje prezydenta, który będzie sprawny, samodzielny, który będzie uważnie słuchał mieszkańców, ale który też będzie znał się na finansach, ponieważ nasze miasto trzeba wyprowadzić z największego długu, jaki jest w historii. Postawcie na nowych ludzi, bo ci, którzy już byli, mieli okazję się wykazać, no i widzimy, jak sytuacja wygląda, w jakim stanie jest dzisiaj nasze miasto. Postawcie na nowych ludzi, a przekonacie się, że Tarnobrzeg może być dla wszystkich.
Przy okazji naszego dzisiejszego spotkania chcieliśmy poruszyć jeszcze inny temat, w który też jesteśmy zaangażowani, ponieważ kandydatem na radnego z mojego komitetu jest Tomasz Chojnacki, mieszkaniec osiedla Mokrzyszów. I mamy tam problem ze stacją bazową telefonii komórkowej. Prezydent na spotkaniu z mieszkańcami kilkanaście dni temu obiecał, że porozmawia z inwestorem i spróbuje zatrzymać budowę tej stacji. No ale te rozmowy chyba nie przebiegły pomyślnie, się to nie udało, bo okazuje się, że w dniu wczorajszym inwestor przywiózł materiały i sprzęt do montażu tej inwestycji. Natomiast z dokumentów, które otrzymał Tomasz od prezydenta, bo o nie się zwrócił, wynika, że decyzja na budowę tej stacji bazowej telefonii komórkowej na osiedlu Mokrzyszów została wydana z naruszeniem prawa, z poważnym naruszeniem prawa, ponieważ wymagała opinii i zgody konserwatora zabytków, ponieważ ten teren jest pod opieką konserwatora zabytków. W związku z tym, z naszym wsparciem mieszkańcy Mokrzyszowa przekazują odwołania do wojewody, przekazują pisma z prośbą o unieważnienie tej decyzji, ponieważ, tak jak podkreśliłam, została wydana z naruszeniem prawa. Pisma do wojewody, pisma do inwestora, żeby był poinformowany o tym, że ta decyzja, na podstawie której chce wybudować inwestycję, jest wydana z naruszeniem prawa i dodatkowo pismo do konserwatora zabytków naszej delegatury w Tarnobrzegu, żeby też pracownicy i kierownik miał wiadomość, że takie pisma od mieszkańców Mokrzyszowa są kierowane. Szkoda, bardzo nam szkoda, że prezydent nie konsultuje tego typu decyzji z mieszkańcami. To było bolączką tej obecnej kadencji mijającej. Prezydent, chwaląc się tym, że udało mu się zmienić lokalizację masztu telefonii komórkowej w Zakrzowie, powoływał się na kontakty w Warszawie, więc tak zastanawiam się, dlaczego tych kontaktów w Warszawie nie użył, żeby wspomóc mieszkańców Mokrzyszowa i żeby też zatrzymać budowę tej stacji w miejscu nieakceptowanym przez mieszkańców, poczekać i zmienić na takie miejsce, które mieszkańcom będzie odpowiadać. Proszę Państwa, mam jeszcze jedną taką przykrą informację, w sumie przykrą dla mnie, dlatego że organizowaliśmy w czasie kiermaszu świątecznego zbiórkę pieniędzy na rzecz Tarnobrzeskiego Domu Dziecka. I okazuje się, że mamy sygnały od mieszkańców, przynajmniej dwa potwierdzone, że ktoś, powołując się na moje nazwisko, zbiera pieniądze od mieszkańców. Chodzi po prostu po blokach. I to się zdarzyło na ulicy Sikorskiego i to się zdarzyło na Dzikowie. Więc chcemy absolutnie tą informację zdementować i zaprzeczyć. Nic takiego nie miało miejsca. Wszystkie akcje, które organizujemy, ogłaszamy w mediach społecznościowych, uczestniczymy w nich.
Tarnobrzeski Dom Dziecka też nie zezwalał ani nie wyrażał zgody, aby ktokolwiek w jego imieniu zbierał pieniądze. Dlatego ostrzegamy Państwa, no chyba trzeba to nazwać po imieniu, przed oszustami po prostu, żebyście Państwo nie, broń Boże, nie przekazywali pieniędzy osobom nieuprawnionym do tego. Jeśli cokolwiek organizujemy, to to ogłaszamy, nasze media społecznościowe są czynne, aktywne i te informacje są wszystkie tam zawarte. Wspomniałam na początku, że zbliżamy się do końca kampanii wyborczej, ale chcę też powiedzieć, nie użalać się, bo to nie w moim stylu, chcę też powiedzieć, że moja droga do startu była dość kręta i wyboista. Pomimo wcześniejszych ustaleń dowiedziałam się przed świętami Bożego Narodzenia, że na prezydenta wystartuje szef lokalnych struktur Platformy Obywatelskiej. Próbowano mi utrudnić start i kilka dni temu dowiedziałam się też, że próbowano poprzez komisarza wyborczego i skierowanie do niego pisma skreślić mnie z listy kandydatów na prezydenta Tarnobrzega. Nie do końca się to udało. No cóż, moja konkluzja jest taka, że słabi mężczyźni boją się kobiet. Nie wiem, co jeszcze panowie wymyślicie, ale ze mną nie wygracie. I chcę oświadczyć wszystkim tutaj mieszkańcom Tarnobrzega, mam nadzieję, że ta informacja dotrze do jak najszerszego grona osób, że od kilkunastu dni jestem kandydatką bezpartyjną. Moją rodzimą partią jest Tarnobrzeg, nasi mieszkańcy i reprezentuję interesy tylko i wyłącznie tarnobrzeżanek i tarnobrzeżan i będę współpracować z każdym, powtarzam, z każdym absolutnie, komu na sercu leży dobro naszych mieszkańców i dobra przyszłość naszego miasta. Mamy jeszcze taki jeden sygnał dla Państwa. Nasz komitet zdecydował, że włączymy się w akcję Godzina dla Ziemi. Nie wiem, czy Państwo słyszeliście o tym, ale od kilkunastu lat taka akcja się odbywa w ostatnią sobotę marca. O godzinie 20:30 gasimy światło i wyłączamy wszystkie urządzenia elektryczne na godzinę. Myślę, że tym razem będzie to trudne, bo to jest sobota przedświąteczna, czas takich gorących przygotowań, ale chociaż na chwilę włączmy się w tą akcję, zasygnalizujemy ją Państwu w mediach społecznościowych, żebyśmy mieli poczucie, że chociaż dorzuciliśmy swój mały kamyczek do ochrony naszej planety. Mamy dzisiaj czwartek, czas dopołudniowy i chcę Państwu powiedzieć, że od tego momentu zawieszamy naszą kampanię wyborczą, ponieważ uważamy, że czas świąt to jest niemal czas święty dla mieszkańców, więc chcę, żebyście się dobrze przygotowali do tych świąt. Wszyscy razem zdecydowaliśmy, że nie będziemy prowadzić ani kampanii, ani agitacji wyborczej przez te kilka dni, aż do wtorku, kiedy wrócimy z powrotem. Natomiast Chcę, żebyście Państwo, tak jak powiedziałam, przygotowali się spokojnie do świąt, spędzili te święta w dobrej atmosferze serdecznej, z przyjaciółmi, z rodziną, ze znajomymi, abyście się oderwali od codziennych obowiązków i pomyśleli o tym, co jest dla Was ważne i co jest ważne dla nas wszystkich. I pomyśleli także o naszym mieście. Mamy nadzieję i wierzymy mocno w to, że już niedługo Tarnobrzeg będzie dla wszystkich. Dziękuję serdecznie. Oczywiście wszystkim życzymy spokojnych i radosnych świąt wielkanocnych. Czy macie Państwo jakieś pytania?
Jeżeli u kogoś się pojawi taki człowiek powołujący się na wasz komitet i zbiórkę pieniędzy dla domu dziecka, to należy po prostu wezwać policję.
Należy to zgłosić organom, bo to są absolutnie bezprawne działania. My nikogo do tego nie upoważnialiśmy. Cokolwiek jeśli organizujemy, tak jak powiedziałam, to ogłaszamy w mediach. W tej chwili jesteśmy w trakcie organizacji zbiórki różnych przedmiotów i karmy dla zwierząt, bo będziemy to dostarczać po świętach do schroniska, ale to wszystko jest w naszych mediach, więc to są w ogóle nieuprawnione działania i wręcz powiedziałabym, że oszuści po prostu podszywają się pod nasze nazwisko, chyba sugerując się tym, że na kiermaszu wielkanocnym zbieraliśmy pieniążki na dom dziecka. To są nieuprawnione działania i należy to zgłosić do organów ścigania, ale na pewno nie przekazywać pieniędzy.
Mam pytania do tematów, które Pani poruszyła. Pierwsze jest związane z tym obwieszczeniem wyborczym, na którym jest napisane, że Pani jest członkiem Platformy. Tutaj się taki komentarz pojawił u nas, żeby zapytać, czy to nie jest przypadkiem wprowadzanie w błąd.
Mhm. Proszę Państwa, tą sytuację wyjaśnię. W momencie, kiedy złożyliśmy dokumenty do rejestracji mojej kandydatury, byłam członkiem Platformy Obywatelskiej i te informacje podałam zgodnie z prawdą. Natomiast po kilkunastu dniach okazało się, i o to się postarał ktoś bardzo mocno, żebym nim nie była. Więc przyznam szczerze, że nie rozpaczam z tego powodu. Nie będę tutaj wyrażała swojego zdania, tylko przekażę zdanie mieszkańców. Platforma tak, ale nie z tymi osobami, które nią zarządzają w Tarnobrzegu. Przykro mi, musiałam to powiedzieć, chociaż to jest trudne dla mnie również, ale no niestety to jest informacja od mieszkańców i to są odczucia mieszkańców. W tej chwili jestem osobą, tak jak powiedziałam, bezpartyjną, więc reprezentuję interesy wszystkich i będę współpracować z każdym, kto ma na sercu dobro naszego miasta i dobro mieszkańców. Jeśli chodzi o informację na obwieszczeniu wyborczym, ona powinna zostać sprostowana i prawdopodobnie będzie sprostowana. Nie wiem w jakim czasie, bo to jakby nie moja rola.
Mhm. Jeszcze chciałem zapytać o nurtujący problem chyba w większości kierowców tutaj w mieście. Poruszyła Pani temat parkingu wielopoziomowego. Gdzie taki parking według Pani powinien się pojawić, jeżeli by Pani wygrała, została Pani prezydentem miasta, także gdzie by Pani go chciała, bo mówi Pani o 5 minutach od tego parkingu. Wiemy, że na każdym osiedlu jest problem z dojściem.
5 do 10 minut, tak. Ja myślę, że pilotażowo, wiecie co Państwo, dostaliśmy pytania na przykład od redakcji Tygodnika Nadwiślańskiego, co byśmy chcieli zrobić na terenach po byłym gimnazjum nr 3. Ja wskazałam, że tam wybudujemy nowoczesne centrum rehabilitacji dla osób z niepełnosprawnościami i dla seniorów. Ale myślę, że tam też by znalazło się miejsce, bo to jest niedaleko oddalone od tych tutaj wszystkich osiedli centralnych, na taki parking. Ja widziałam, jak to funkcjonuje, już powiedziałam to Państwu i myślę, że pilotażowo taki parking wielopoziomowy moglibyśmy w Tarnobrzegu wybudować. Ja wierzę w to, że Tarnobrzeżanie są pozytywnymi ludźmi i myślącymi przyszłościowo, bo z takimi się spotykam. Dlatego musimy patrzeć w przyszłość i stosować rozwiązania, które już są stosowane i sprawdzone w krajach europejskich. Dla nas to jest być może nowatorskie, ale myślę, że to się rozpowszechni u nas w kraju również, bo to są bardzo dobre i praktyczne rozwiązania.
Mhm, no, mieszkańcy na pewno osiedla przy Wiśle będą mieli trochę daleko lub tych skrajnych osiedli.
No to poszukamy miejsc.
Bo inaczej rozwiązałby problem w centrum chyba taki parking.
Tak, to byłby rozwiązany problem w centrum. Myślę, że na każdym osiedlu znajdzie się takie miejsce, bo ono nie wymaga bardzo dużo powierzchni, bo to jest wielopoziomowy parking, więc jest kilka poziomów w górę, prawda? Natomiast powierzchnia sama pod taką inwestycją nie jest duża. I myślę, że na każdym osiedlu znajdzie się taki kawałek miejsca, gdzie można będzie taki parking wybudować.
Mhm, a to wiadomo jest jaki koszt, bo jeszcze takiej inwestycji tutaj w mieście w żadnej okolicy chyba to nie słyszałem o takiej.
Nie, nie było. Ja myślę, że to nie jest mały koszt, ale możemy się do tego przymierzyć, proszę Państwa, bo tak jak powiedziałam, czeka nas trudny czas, bo Tarnobrzeg jest mocno zadłużony, najwięcej w historii. Natomiast jest do ściągnięcia bardzo dużo pieniędzy z Krajowego Planu Odbudowy i te pieniążki wykorzystamy i moi merytoryczni ludzie postarają się o to, aby tych pieniędzy przyciągnąć do Tarnobrzega jak najwięcej. Więc jeśli przyjdzie nam do głowy taki pomysł i zdecydujemy, że wybudujemy taki parking, a myślę, że część mieszkańców na pewno się na to zgodzi, to też zorganizujemy pieniądze. Bez względu na koszt.
No właśnie, bo z tym chyba będzie problem, bo jak tak słuchając, przyglądając się programom kandydatów, to każdy mówi o ogromnym zadłużeniu miasta, rekordowym, a każdy chce coś z tym zrobić, ale jednak punkty programu, inwestycje, które zamierzają realizować, to się wydaje to niedorzeczne, prawda? Bo albo będziemy chcieli uciekać z kredytów, albo inwestować, a na wszystko potrzebne będą pieniążki na własne.
Tak. Na wszystko są potrzebne pieniądze. Oczywiście, że tak. Zadłużenie miasta należy zmniejszyć. No kto się tym może zająć? Tylko finansista. Ja na przykład dziwię się, dlaczego Obecne władze narzekają na to, że bardzo długo, bardzo dużo kosztuje ich obsługa długu. Przecież jeśli miasto jest zadłużone i ma wysokie kredyty w bankach, można renegocjować warunki spłaty kredytu. Nikt chyba się tego nie podjął. To po pierwsze. Bank nie musi zarabiać bardzo dużo na tym, może zarabiać minimalnie, tak? I ta obsługa może kosztować mniej. Ściągnięcie środków wszystkich zewnętrznych pomoże nam rozwinąć inwestycje w Tarnobrzegu, bo musimy tak pieniądze inwestować, żeby był z nich zwrot. Wiecie Państwo, wszystko to, co teraz się dzieje w Tarnobrzegu, być może jest tego dużo, remontuje się drogi, ale one nie przyniosą nam pieniędzy do budżetu z powrotem. To są tylko bieżące wydatki. Kto się nazywa inwestycjami? To nie są inwestycje. Inwestycje to jest takie spożytkowanie pieniędzy, które przyniesie zwrot z powrotem do budżetu. Nawet w jakiejś perspektywie kilkuletniej. Natomiast to są bieżące remonty dróg i rzeczywiście na to poszło dużo pieniędzy i być może z tego wynika takie ogromne zadłużenie, że pieniążki są wydawane na takie bieżące sprawy bez jakby takiego perspektywicznego myślenia, że część powinna iść na bieżące sprawy, część powinna być zainwestowana i z kolei te pieniądze, które przynoszą zwrot, będą mogły być wtedy wykorzystywane na bieżące potrzeby. Czy jeszcze jakieś pytania? Bardzo dziękuję. Serdecznie dziękuję za przybycie i serdecznie dziękuję za uwagę.
Dziękujemy.